Hej, cześć, witajcie, z tej strony Matim zero osiem zero dziewięć, a dziś jest ze mną moja siostra. Przywitaj się.
Cześć.
Ostatnio były do kupienia trzy megaboxy. Postanowiłem otworzyć wraz z moją siostrą. No dobrze, Wika, to jak otwierasz pierwszego?
Tak.
No to dawaj, otwieraj. I co, uwaga, co będzie? Monety. Jest coś. I co to będzie? Co?
Pan Pi.
O Jezu, trafiłeś pana Pi. Ja cię kręcę. Ja, dziękuję, piąteczka. Dobra, nie, teraz ja otwieram dwa megaboxy i... No nie, nie wierzę w to, nie ma nic. Dobra, otwieram drugiego. I patrz, Wiktoria, jest coś.
No.
Co to będzie? Obykiełek. Nie, gadżet.
Nie.
Ale trudno, będzie, będzie, będzie.
Ale też dobrze.
Akurat nie miałem, przyda się do Leona, jest przydatny i to bardzo. Jak może widzieliście, była jeszcze duża skrzynka. Niestety, ale nagranie się wyłączyło, otworzyliśmy je poza i <laughs> trafiłem Franka. To znaczy moja siostra trafiła. Nie wierzę w to, jakie, jakiego ona ma farta, ale muszę częściej z nią robić openingi. Przejdę teraz do paru meczy, które zagrałem z moją siostrą. W komentarzu możecie napisać, czy wolicie, aby to były najciekawsze akcje bez głosu, czy też moje komentowanie tych akcji, lub może aby to było robione cały czas, gdy rozmawiam z moją siostrą, komunikujemy się, no i wspólnie gramy. Choć wydaje mi się, że ta trzecia opcja będzie najlepsza. Jeśli filmik Wam się spodoba, zachęcam do łapki w górę, ewentualnego komentarza, czy też subskrypcji kanału. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was do obejrzenia pozostałej części filmiku.